Cześć, witajcie, jestem Wojtek i dzisiaj mam wielką ochotę zakończyć temat Farsajta. Tak więc, nie przedłużając, przechodzimy do tematu o Farsajcie i jego enklawach. A po powrocie ekspedycji Farsajta, wieści o tragedii, która rozegrała się na Arta, Smoloch, rozeszła się wśród mieszkańców enklaw. Choć już w przeszłości ta, uwiedzieli, wiedzieli czym jest zwątpienie, to śmierć wszystkich trzech niebian przypisanych do ekspedycji wprawiły miliardy dusz w zakłopotanie i złość. Słowo o dziwnych istotach spotkanych przez kadry ekspedycji na świecie artefaktów również stało się tematem do rozmów zwykłych mieszkańców, ale w umysłach obywateli Tau, molochity były niebezpieczną nową rasą obcych i niczym bardziej szczególnym. Podejrzenie Oshowacha, Podejrzenia Oszowacha były jednak bliższe prawdzie, te groteskowe istoty nie pochodziły z fizycznego wymiaru. Fakt istnienia wymiaru biegnącego równolegle do naszego wyjaśniał tak wiele rzeczy. Kreatury z wyrwy pojawiały się i znikały w mgnieniu oka. Jaśniejące burze światła, które zapowiadały przybycie ludzkich flot w, w czasie krucjaty w Zatoce Damoklesa, także mogły być powiązane z istnieniem innej rzeczywistości. Dziwne bożki ludzi i orków oraz zaginiona cywilizacja Arkunaszy również nabrała więcej sensu. Co więcej... Jeśli istniała możliwość podróży przez ten alternatywny wymiar, to tau mogliby w ogóle nie przejmować się kwestią czasu podróży i dowolnie naginać przestrzeń. Z perspektywy czasu jasnym stało się, że niebianie przypisani do ekspedycji musieli posiadać pewną wiedzę o tym wszystkim, a mimo to ukrywali prawdę przed swoimi ludźmi, wybierając utrzymywanie ich w niewolniczej ignorancji. Choć nie śmiał mówić o tym otwarcie, z goryczy powstałej w jego sercu zaczęły powstawać przewrotne pomysły. Być może kastom. Wyszłoby to na lepsze, gdyby szukały naturalnej harmonii bez obecności Kasty Niebian, modelującej i kontrolującej ich na każdym kroku. Ich działania w przeszłości graniczyły z nikczemnością. Ich zbrodnie wojenne ich chłodna polityka zdawała się być potrzebna i mądra. Kiedy zapadały ważne decyzje, ale teraz, kiedy o myślał o przyszłość przeszłości. Ich działania wydawały mu się godne ubolewania. Mówiło się, że mistrz Aunwa był w stanie przekonać każdego tau o sprawiedliwości stojącej za jego działaniami, nieważne jak drastyczne by one nie były. Czy było zatem możliwe, że niebianie wpływali na inne kasty przy pomocy innych środków, aniżeli logiki i lojalności? Im więcej oszowach o tym myślał, tym więcej przypadków nienaturalnego posłuszeństwa tau wobec niebian sobie przypominał. Nawet fundament, fundamentalny mit o Fiotaunie, w którym niebianie przybyli z gwiazd, a następnie doprowadzili do zawarcia pokoju między zwaśnionymi Tał, zaledwie jedną noc mówił więcej o zewnętrznej sile wpływającej na społeczeństwo Tał niż wewnętrznej rezolucji. Herezja przelewała się przez umysł Farsajta, sprowadzając go na krawędź paniki. Ujawnienie tej przerażającej prawdy wstrząsnęłoby imperium Tał aż po jego rdzeń. Co jeszcze gorsze, z całym prawdopodobieństwem w takim wypadku niebianie wprowadziliby montał czas grozy. Mimo to tajemnice, które, skrywa, kru, które skrywają, miały tak wielkie znaczenie, że dla farsajta nie było możliwym ukrycie tych informacji w głębi swojego umysłu i przejście nad nimi do porządku dziennego, gdzie miał prowadzić swój lud. Fala obrzydliwych myśli sprawiła, że Farsight zdał sobie sprawę, że najbardziej niebezpiecznym zagrożeniem dla Dominium Tau było samo Dominium. Zostawiając swój pancerz bitewny dla bardziej oddanych czempionów o szowach, udał się w palącą dzicz Równin Wiorlos, udając się na dobrowolne wygnanie w egzystencji po zmierzchu w wietrznych jaskiniach i pyle, zabierając ze sobą jedynie mroczne myśli do towarzystwa. Wraz z mijającymi latami, tał ze światów septów słyszeli coraz mniej o ekspedycji Farsajta. Z czasem zmniejszała się też liczba sąd, które raz wysłane do zatoki Damoklesa pewnego dnia zwyczajnie nie powróciły z raportem. Komandor Farsajt, którego naturalna długość życia nie mogła przekroczyć tak wielu lat, został oficjalnie uznany za zmarłego. Całe imperium Tao opłakiwało śmierć swojego największego bohatera i koniec jego chwalebnej misji. Zaniesienia światła większego dobra odległym gwiazdom. Prawda miała stać się jasna kilka dekad później, kiedy jedna z zaginionych sąd przeleciała przez enklawy Farsajta i powróciła na światy Septu. Do centrum Imperium. Sonda, zamiast spotkać opuszczone planety, zarejestrowała kwitnącą cywilizację Tau. Okazało się, że mieszkańcy kolonii odnaleźli własną drogę życia w galaktyce, niezależną od rozkazów Rady Niebian. Nawet kolory i symbole ich septów się zmieniły. a Aunwa był wściekły. Gorący gniew niebianina zamienił się w zimną furię w obliczu zdrady Farsajta, a ta była jeszcze bardziej niebezpieczna. Od śmierci Aunveia to mistrz Aunwa stał się wielkim niebianinem. Swoimi wpływami z łatwością zniszczył postać bohatera, którą sam stworzył tak wiele lat wcześniej. Poniformował on Radę o odkryciu sąd, mówiąc, że Oshowach był niebezpiecznym rebeliantem, którego heretycki wpływ powinien być potępiony publicznie. Wszystkie wizerunki farsajta miały zostać zniszczone, wszelkie monumenty jego chwały zburzone, a wszelkie zapiski historyczne o jego osobie wykasowane. Całe terytorium po drugiej stronie Zatoki Damoklesa miało być od tamtej pory znane jako zakazana strefa, do której wstęp miał być wzbroniony nawet najstarszym stał. W całym Imperium zwolennicy Oszowacha byli zmuszeni do ukrywania się. Ci, którzy mówili o nim dobrze, byli zabierani na przesłuchania, z których niewielu powracało. Nieliczne wizerunki komandora przetrwały na samym Wiorla, jego rodzinnej planecie, jako że to tam jego zwolenników było najwięcej. Zniszczenie wszelkich śladów jego egzystencji wiązało się z ryzykiem wywołania niebezpiecznej reakcji, której Aon nawet w swoim gniewie, w całej swej mądrości pragnął uniknąć. Zamiast tego, najwyższy niebianin pozwolił istnieć pojedynczemu pomnikowi u stóp kopuły bitewnej Mont zmieniając jej przeznaczenie z chwalebnego monumentu na przypomnienie dla wszystkich, którzy nań patrzą. Że bez przewodnictwa Kasty Niebian nawet najlepsze umysły mogą odwrócić się od światłości. Na odległym krańcu zatoki Damoklesa, Enklawy Farsajta kontynuowały budowanie swoich światów tak, by lepiej służyły ich własnemu przeznaczeniu, mimo to jako że Oszowach zniknął tak wiele lat wcześniej, sami mieszkańcy Enklaw zaczęli postrzegać go jako odległe wspomnienie. Kolejne pokolenia rodziły się i umierały. Minęło ponad stulecie, odkąd po raz ostatni widziano Farsajta. W miarę upływu czasu komandor Farsight stał się rzadko wspominanym mitem. Im większymi krokami nadchodził 997 rok, 41 e... milenium, tym więcej raportów o dziwnej galaktycznej chmurze docierało na krańce enklaw. Sygnatury energetyczne nie pasowały do żadnej rozpoznawalnej przez mieszkańców enklaw formy życia. Dopiero komandor Ara Con który pełnił rolę najwyższego przywódcy enklaw od wielu lat, powiązał najnowsze raporty z ostatnimi danymi przybyłymi od jego ukrytych na terytoriach septów sojuszników. W wysokim dowództwie kasty ognia nastąpiła przedłużająca się cisza, kiedy obecni na zebraniu ujrzeli prezentowane raporty o anomaliach. Wici tyranickiej floty roju kierowały się prosto na enklawy. Tał wiele wyciągnęli ze swojego dwuletniego konfliktu z flotą roju Gorgon we wcześniejszym stuleciu. Tyranici byli wrogiem niepodobnym żadnemu innemu, zdolnym do adaptacji i rozmnażania się z zatrważającą szybkością. Priorytetem w celu przetrwania Enklaw było zniszczenie odprysku ich floty, nim obcy dotrą na którykolwiek ze światów Enklaw. Ich roje były śmiertelnym zagrożeniem dla każdej żywej istoty. Floty kasty powietrza z każdej planety Enklaw zostały zmobilizowane i przygotowane do uderzenia, a następnie poprowadzone przez admirała Korokaja. Stinekla, nauczywszy się na błędach przeszłości w walce z flotą roju Gorgon, flota Korokaja odizolowała i zniszczyła przed nią straż każdej z bioflot, posługując się helikalnymi wzorami ataku przy każdej z wiciteranidów i kompletnie anihilując ich siły, ich siły w przeciągu męczącej sześciotygodniowej bitwy. Niestety pod koniec bitwy okazało się, że pewna liczba tyranickich statków nie jest możliwa do zniszczenia i to nawet przy mistrzowskich zdolnościach pilotów kadry powietrza. Trzy z czterech gromad biostatków zostały zniszczone, ale kiedy kasta powietrza w pełni zaangażowała się do walki z czwartą, ta znajdowała się już nad orbitą Viorlos, gdzie nie napotkała niemal żadnego oporu. Kiedy niebo wypełniło się przed inwazyjnym zepsuciem tyranidów, a pustynna roślinność zaczęła gnić i transmutować, grad mycetycznych zarodników zaczął spadać gęstym deszczem z floty nad orbitą. Żyjący dłużej niż jakikolwiek wojownik kasty ognia przed nim, pustelnik Oszowach obserwował fioletowo szare niebo ze swojego pustynnego schronienia. Kaktusy i pnącza, które zaopatrowały go w wodę, zaczęły rosnąć w całkowitym braku kontroli, nabierając nieznanych mu wcześniej kształtów. Coś zaatakowało jego świat. Było to coś, co zmieniało samą esencję jego domu, tak by lepiej przysłużyło się celom tego czegoś. Oszobach miał tylko jedno wyjaśnienie dla sytuacji, w której istota dokonująca inwazji wzmacniała ilość biologicznej materii na planecie przed swoim bezpośrednim atakiem. To coś przygotowywało się do wielkiej uczty. Siły inwazyjne przybywały, by się pożywić, i Farsight wiedział, że jego lud potrzebował go teraz bardziej niż kiedykolwiek wcześniej. Pośród terroru i rozpaczy, która wybuchła w całych enklawach, dało się słyszeć nutę radości, rozbrzmiewającą wprost z Wiorlos. Stary, ciemnoskóry wojownik wstąpił do Wielkiego Muzeum Wiorlos, twierdząc, że jest samym farsajtem, słynnym bohaterem starych czasów. Zażądał on zwrotu swojego pancerza bitewnego i wyraził dobrą wolę względem przeprowadzenia testów genetycznych mających potwierdzić jego tożsamość z godnością i determinacją w oczach. Z pewnością to sam powrócił do swoich dzieci w godzinie największej potrzeby. Kasta ognia wielce uradowała się na wieść o powrocie żyjącej legendy prosto z pustyni. Wszelkie starania mające na celu powstrzymanie sił tyranidów na równinach los podwoiły się i nabrały tempa. Studiując każdy fragment informacji, które jego dowódcy mogli mu dostarczyć na temat rasy tyranidów, Oszowach skoordynował nową militarną strategię, która polegała na supremacji w powietrzu. Zmasowana straż przednia 80 oddziałów Crisis starła się w powietrzu ze wszystkimi uskrzydlonymi taranidami, jakimi Tau byli, w stanie od, jakich, um, Tau byli w stanie odnaleźć, rozrywając bestie w niebie ogniem swoich pocisków i pozostając poza zasięgiem obcych na powierzchni planety. Kiedy siły Farsajta były już pewne swojego sukcesu w powietrzu, wojownicy ognia z Violos weszli na pokład antygrawitacyjnych pontonów dokujących, które Farsight pozyskał ze stacji orbitujących wokół planety i użył ich do przedarcia się przez kipiące równiny. Kasta ognia wypatrywała tylko większych tyranidów i niszczyła ich z karabinów pulsacyjnych, znajdując się w relatywnie bezpiecznej strefie poza ich zasięgiem. Oszowach starał się zniszczyć strukturę dowodzenia tyranidów w ogólnoplanetarnej strategii zabójczego ciosu, która zniszczyła połączenia koordynujące każde z tyranickich lęgów. Wielkie bestie przywódcy tyranidów były nieustannie niszczone w, w, przez, aplika przez aplikacje zmasowanej siły ognia, ale ich siły były też cały czas zaopatrywane przez grube, mycetyczne zarodniki spadające z nieba w niekontrolowanym deszczu. Tysiące mieszkańców planety umierało każdego dnia, a podstępni najeźdźcy przełamywali każdą linię obrony i wdzierali się do każdej z osad, wykorzystując nawet najmniejsze słabostki do wykonania wyłomu i zalania falą chitynowych pancerzy obrońców wewnątrz bezpiecznej przystani. Za każdym razem, kiedy Farsight adaptował, adaptował swoją strategię, optymalizując militarne protokoły, by lepiej niszczyć swoich wrogów, tyranidzi wzmacniali swoje szeregi i adaptowali się do jego strategii. Chociaż Owaha bolało przyznanie się do tego, to jego plan odcięcia głowy swojemu potwornemu przeciwnikowi nie skutkował. Farsight powołał radę nadzwyczajną, składającą się z największych umysłów, Enklaw, Jego stary przyjaciel Owesa wciąż trzymał się życia dzięki błogosławieństwu leków powstrzymujących starzenie się, będących jego własnym wynalazkiem. Zasugerował on, iż jeśli sztuka zabójczego ciosu nie skutkowała, to być może należało dać szansę cierpliwemu łowcy. Choć Farsight popatrzył na niego ze zdziwieniem, to wyraził na jego pomysł pełną zgodę. Ich świat czekał na pożarcie przez teranicką flotę niczym dojrzały owoc. Choć brzmiało to przerażająco, to może faktycznie nie powinni oni starać się zapobiec ich atakowi, a zamiast tego pozwolić bestiom z kosmosu na zaatakowanie tylko po to, by samemu dokonać kontrataku. Następnej nocy, Farsight i siedmiu jego najbardziej zaufanych dowódców odeskortowało Owesę do wiorlosańskiej z placówki badawczej Kasty Ziemi Fiorotl, znajdującej się w Dolinie Pyłu. Starożytni naukowcy wierzyli, że jeśli znajdą dość czasu, to będą w stanie zaprojektować i stworzyć przeciwwagę, która mogła zniszczyć tyranidów przed ich ostatecznym triumfem. Koszowak wiedział, że to była ich ostatnia szansa. Kiedy ostatnie placówki Tał na wiorlos zaczęły upadać jedna po drugiej, komandor wydał rozkaz do pełnej ewakuacji planety. Nim minął kolejny tydzień, na całej planecie przebywało już tylko dwunastu Tał: Farsight i jego siedmiu przywódców pancerzy bitewnych, Ovesa i trzech członków kasty Ziemi i lub Garla. Dzięki użyciu próbek biomasy Xenosów, zebranych na polu bitwy, weterani wśród naukowców mogli pracować dzień i noc nad stworzeniem biologicznej trucizny. Ich placówka była strzeżona przez sześć pancerzy bitewnych XV-8 Crisis, jeden XV-88 Broadside i jeden z kilku XV-104 Riptide, który przypadkowo w cudzysłowie zboczył ze swojego kursu w drodze do strefy wojny w zatoce Mugalat. Chociaż owach utrzymywał garnizon placówki w tak małym składzie, jak tylko mógłby uniknąć wykrycia ósmego dnia Rój ich odnalazł. Tysiące obcych bestii wychynęło z zawidnokręgu i z każdej otaczającej placówkę doliny. Farsajt oddał honory swoim kamratom i przygotował się do oddania swojego życia, wiedział bowiem, że w ten sposób kupi na on owesie kilka cennych minut. Bitwa między pancerzami bitewnymi a rojem tyranidów przeszła do legendy. Oblotai 9.0 XV88 Broadside, dowodzony przez SI, stworzony na wzór starego dowódcy oddziału Farsighta, zestrzelił tuziny tyranickich bestii przywódców ze swojego punktu obserwacyjnego na szczycie placówki. Ostrza fuzji komandora Brightsworda rozświetlały się raz po raz, zabijając potwory taranujące bramy. Mądry komandor Arakon operował rozwiązaniami strzelniczymi w każdym strategicznym miejscu wokół placówki, koordynując mi miotaczami ognia komandora Szawastosa i komandora Torcz Stara, by pochłonąć jak największą liczbę mniejszych bestii, gdziekolwiek by się one nie pojawiły. Kiedy wielki potwór zabił szaso Varkaya w błysku bioelektryczności, paląc jego ciało we wnętrzu jego pancerza Riptide, komandor Bravestorm, dawno pochowany w swoim własnym pancerzu bitewnym podtrzymującym życie, wbił się w korpus bestii w potężnym ciosie kończącym jego szarze. Ładując swoją starożytną rękawicę o nager do Maximum, Bravestorm zmiażdżył tułów bestii, mszcząc się za śmierć przyjaciela. W tym samym czasie Farsight pojedynkował się z syczącym przywódcą tyranidów w sercu roju, ścierając ostrze świtu, w walce z krystalicznymi mieczami bestii. Nawet Ovesa był w stanie dołączyć do walki, przejął on zdalną kontrolę nad zniszczonym Riptidem i uzyskał połączenie między swoim terminalem a bronią pancerza, dzięki czemu był on w stanie zadać śmiertelny cios przysadzistej bestii stada, która dawała życie pomniejszym tyranidom dołączającym do walki. Nagle nad walczącymi podniosła się wielka chmura pyłu, kryjąc pod sobą pojedynkowiczów, był to niszczyciel Manta Ores Porcaujona. Ovesa przekazał Farsajtowi, że wezwał najlepszych pilotów kasty powietrza, by ewakuowali ich w odpowiedniej chwili. Głęboko wewnątrz placówki dzieło Ovesy zostało ukończone. Jeden po drugim pancerze bitewne wznosiły się w powietrze i udawały się na pokład Manty. Placówka badawcza pod nimi została pogrzebana pod stosami skaczących tyranidów. Z odważnych naukowców kasty ziemi przetrwał tylko Ovesa. Na przestrzeni kilku następnych cykli, świat Wiorlos został całkowicie pozbawiony jakiejkolwiek biomasy. Prążkowane otwory gębowe floty roju pożarły wszystko, chciwie zaglądając do basenów trawiennych na powierzchni planety. Farsight i jego dowódcy monitorowali podły spektakl z wysokiej orbity. Kiedy bliźniacze płomienie żalu i złości zaczęły rozdzierać jego serce, szowach zaczął wątpić, że dokonali oni dobrej decyzji. Kiedy rzucił pytającym spojrzeniem na owesę, po rany z marszczkami naukowic uśmiechnął się tylko i wskazał na bio statki. Na początku Farsight nie zauważył w nich niczego szczególnego, ale wkrótce na hitnowych flankach okrętu Tyranidów dało się widzieć czarne plamy. Zaledwie kilka następnych chwil cokolwiek, co dotknęło biostatek, przeniosło się na statek obok, a chwilę później rozprzestrzeniło się na kolejny i kolejny, dopóki dziwne plamy nie zaczęły występować na wszystkich z nich. Jeden po drugim okręty tyranidów zaczęły zderzać się ze sobą i wpadać w atmosferę planety, niczym zepsute owoce spadają z nieba, nim minęła godzina, biostatki zostały kompletnie zdezintegrowane. Środki, które podjęła kasta Ziemi, jak wyjaśnił Owesa, sprowadziły się do stworzenia samo namnażającej się trucizny. Działanie środka martwiczego zostało celowo opóźnione w taki sposób, by upewnić się, że trucizna przedostała się do floty roju przed rozpoczęciem swojego zabójczego działania. Wektorem transmisji stały się ciała naukowców Kasty Ziemi. Ostatnią rzeczą, jaką dokonali za swego życia, było wprowadzenie trucizny do własnych ciał. Kiedy ich ciała zostały zniszczone w basenach trawiennych floty, kody bakteryjne, zamknięte w nich samych, zainfekowały powietrze planety. Ovesa miał nadzieję, że tyranidzi w swej zachłanności pożrą nawet samą atmosferę wiorlos, czyniąc to skazali samych siebie na szybką, ale bardzo bolesną śmierć. Niegdyś wiorlos spłonęło, by pozbyć się orkowej skazy. Planeta została jednak odrodzona, przywrócona do życia w uczciwym trudzie. Dziś Nasz świat znów umarł, pożarty przez nowe zagrożenie, a mimo to, bestie, które nas napadły, same zostały pożarte przez ogień naszego oporu. Niech ten sam ogień już zawsze rozgrzewa wasze serca, mój ludu. Dzięki niemu zaniesiemy światło i ciepło zimnym gwiazdom nowego horyzontu. Cytat: Komandora Farsajta: Ostatnie poświęcenie naukowców kasty ziemi dogłębnie poruszyło Farsajta. Oto przed nim stała prawdziwa ekspresja większego dobra. Nie było to bystre politykowanie lub dobre prowadzenie wojny, ale samo poświęcenie tylko po to, by inni mogli wieść lepsze życia. Choć przywykł on do tego, że wojownicy kasty ognia poświęcali swoje życia w imieniu Imperium Tau, to taki przykład bezinteresowności pochodzący z innej kasty dał mu wiele do myślenia. Śmierć naukowców raz jeszcze rozjęciła w jego sercu płomień ambicji. O Szowach pragnął ujrzeć Wiolos odbudowanym i zasiedlonym. Od teraz trzy główne metropolie na planecie miały nosić nazwy zaczerpnięte od imion naukowców, którzy oddali swoje życia za przyszłość wszystkich mieszkańców Enklaw. Opustoszałe pustkowia i łańcuchy wulkanów także miały być odbudowane, podobnie jak i miasta Tau, w których w krótkim czasie powstało wiele cudownych monumentów. Na lub gral, ukochanej planecie całej kasty ziemi, powstały całe połacie białych, owalnych memoriałów, stawianych w imieniu wszystkich tych, którzy oddali życie dla większego dobra. Oszowach już nigdy więcej nie krył się przed swoim przeznaczeniem, na powrót stał się przywódcą i bohaterem. Walka musiała trwać. Podróż Oszowacha do momentu, w którym został bohaterem, do czasu, gdy ogłoszono go rebeliantem, trwała trzystulecia, stulecia, które pełne były wojen i konfliktów. W tym czasie miejsce miały bitwy, które zmieniły kurs historii Imperium Tau. Były to najbardziej chwalebne zwycięstwa oraz najbardziej haniebne porażki. Choć historia, która stoi za postacią Farsajta, jest wiedzą zakazaną na światach septu, to najbardziej gorliwi zwolennicy sprawy komandora wciąż o nim pamiętają. Pamięć o jego imieniu przetrwa na długo – po jego śmierci. Ósemka. Ósemka to specjalistyczny oddział pancerzy bitewnych Tał, złożony z komandora Farsajta i siedmiu jego najbliższych doradców. Ósemka stała się żywą legendą pośród Tał, żyjących w enklawach Farsajta. Byli oni bowiem niezrównanymi wojownikami. Piloci pancerzy prowadzeni przez samego Oszowacha byli weteranami tuzinów wielkich bitew. Sami komandorzy Farsight i Bravestorm razem mogą poświadczyć o niemal 600 latach skumulowanego doświadczenia w sztuce wojny. W rzadkich przypadkach, kiedy jest im dane walczyć razem, tworzą oni potężną siłę na polu bitwy zdolną pokonać bardzo zróżnicowanych wrogów. Tworzą oni oddział niemożliwy do powstrzymania. Obecnymi członkami ósemki są oczywiście komandor Farsight, honorowy Szaswre Owesa, Choć Ovesa wcale nie jest szaszwe, a jedynie starym przyjacielem Farsajta, to wciąż trzyma się życia dzięki swoim mikrodronom będącym jego własnym wynalazkiem. Przyjąwszy, że komandor Farsight jest tradycjonalistą kasty ognia, którego ciężko uśmiercić, to mówi to również o wielkiej więzi między Ovesą a Oszowachem. Nie ma drugiego Tau z żadnej innej kasty, któremu Farsight pozwoliłby na pilotowanie pancerza bitewnego o tak wielkiej mocy jak XV-104 Riptide. Wiele z SI, które stworzył Ovesa, są integrowane w tablicach pilotujących jego Riptida. Jego technologiczny geniusz jest mu wielce przydatny w obliczu jego braku treningu i doświadczenia w bitwie. Komandor Bravestorm. Ciało komandora jest sztucznie podtrzymywane przy życiu przez odpowiednie systemy od czasu, kiedy Bravestorm doznał krytycznych obrażeń w czasie bitwy pod czarnym gromem Mesa na Dalith. Od tamtego pamiętnego dnia komandor jest uwięziony, we wnętrzu własnego pancerza bitewnego, choć jego rdzeń wsparcia został przeinstalowany na system odpowiadający XV802 CRISIS IRID. Pomimo jego trudnych przeżyć, Bravestorm nie stracił ani swojego ferworu w walce o większe dobro, ani zabójczo szybkiego myślenia. W bitwie znany jest z wielkiej siły i zuchwałości, której niewielu może dorównać, jako że pokonał on wszelki strach i samą śmierć. Komandor Brightsword Niewielu wojowników jest w stanie zadać śmiertelny cios z tak wielką skutecznością jak komandor Brightsworth. Dzięki parze swoich fuzyjnych ostrzy Brightsworth przewodzi swoimi nagłymi siłami insercji e, z linii samego frontu. Jego dokonania osławiły go w całym dominium. Wielu słynnych wojowników w przeszłości nosiło to samo imię, a jego obecny właściciel jest godnym spadkobiercą tegoż honorowego tytułu. W bitwie zawsze wybierał najsilniejszego i największego z wrogów i to jego niszczy pierwszego. Przed gniewem jego fizyjnych, fuzyjnych ostrzy hmm, nie uciekł jeszcze żaden przeciwnik. W czasie swojego życia stał się znany z anihilowania największych machin wojennych i najpotężniejszych potworów a jego agresywny styl prowadzenia walki został zaadaptowany do zbioru schematów strategii prowadzenia wojny samego Oszowacha. Komandor Shavastos, pierwszy tau, któremu wszczepiono prototyp engramu neurochipu Pyurteida, Znany jako miecz piór tajda, został uratowany przed Lobotomią dzięki interwencji samego Farsajta. Jego chip mocno ucierpiał z powodu nagłej degeneracji po ostatniej bitwie szawastosa na Dalif, więc Farsajt ukrył go w polu stazowym i miał go tam zamiar trzymać do czasu wynalezienia lekarstwa. Wiele dekad później Ovesa był w stanie przekalibrować neurochip i przywrócić życie staremu wojownikowi. Komandor Szawastos jest naktycznym geniuszem i prowadzi swoje kadry do licznych zwycięstw. Znany jest z dobrego osądu wyboru strategii przez przeciwnika, jeszcze zanim ten w ogóle wejdzie na pole bitwy. W re oblotaj 9.0 Nikt spoza, choć nikt spoza ósemki i personelu kasty ziemi nie ma o tym pojęcia, pancerz bitewny Broadside oblotaj 9.0 nie jest pilotowany przez stał z krwi i kości, zamiast tego Broadside jest kontrolowany przez mnemoniczne i zaawansowane SI, które stworzono na obraz w re oblotaja. Dawno temu w kopułach ćwiczebnych kasty ognia. To właśnie szas w Reoblotaj uczył sztuki pilotowania pewnego młodego wojownika, którego w przyszłości obwołano komandorem Farsightem. Dzięki zaawansowanym mechanizmom skanującym i namierzającym, Oblotaj 9.0 jest mistrzem we wspieraniu reszty ósemki śmiertelnie dokładnym ogniem. Komandor Arakon Wyposażony w pancerz XV805 Crisis Executor i szeroką gamę broni przeciwpiechotnej, komandor Arakon jest w stanie niszczyć największe formacje wrogich oddziałów z wielką prędkością. Dobrowolne, dobrowolnie oddając większe cele dla komandora Brightsworda, Arakon szuka zmasowanych sił pieszych swojego wroga. Jako wielki wojownik-analityk, komandor zachęca Ósemkę do krytykowania całej przeszłości oddziału i wszystkich bitew, przeglądając nagrania hologramowe. Jego nieustannym celem jest bowiem dalsze pogłębianie umiejętności walki. Podkomandor Torchstar, deserterka Imperium Tau. Podkomandor jest najmłodszą i najbardziej porywczą Tau z całej ósemki. To jeszcze parę ciekawostek o Farsaicie. Imię Farsaita w języku Tau można rozbić na człony, z których każdy będzie miał jakieś znaczenie. szas, to członek kasty ognia. O. To komandor Tau, najwyższy ranga, to jest najwyższa ranga możliwa do zdobycia w kaście ognia. Wiorla, to jest sept, na którym urodził się Farsight. Szowach, to dalekowidzący lub właśnie Farsight. Kais, uzdolniony. Montur, krwawy. Takie właśnie jest znaczenie jego pełnego imienia. Szaso, Wiorla, Szowach, Kais, Montir. Jaki jest ekwipunek komandora Farsighta? On pilotuje wczesnym modelem XV-8 Crisis. Jego egzemplarz był szeroko modyfikowany i adaptowany przez mistrzów kasty ziemi i inżynierów w czasie jego życia. Typowo dla siebie o szowach nosi głęboką czerwień na znaku pamiętnienia krwi przelanej przez bohaterów z Arkunaszy i jako znak hołdu swojej starej ukochanej planecie Wiorla. Wielu z wojowników w Farsaita podjęło ten zwyczaj po nim, i tak narodziła się swego rodzaju tradycja. E, osobistymi barwami Farsaita są także inwersje pierwszego i drugiego koloru septu Viola. Jego pancerz bitewny jest wyekwipowany w ostrze świtu to broń, ta broń została znaleziona przez komandora w ruinach cywilizacji Zinos na świecie artefaktów Tau, Artas Moloch. Jej ostrze rozświetla się nieznaną energią przy każdym ciosie. Ciosie I z łatwością przecina większość wrogów, a nawet e, przebija się przez opancerzone pojazdy. Choć Farsait nie ma o tym pojęcia, ostrze zostało wykute ze stopu chronofagicznego, który jest w stanie pochłaniać siłę życiową i przekazywać ją osobie dzierżącej wykonany z niego miecz. Tak jest właśnie sekret długowieczności Farsaita. Gdyby jednak się o tym dowiedział, prawdopodobnie byłby przerażony prawdziwą naturą tej cudownej broni. Karabin plazmowy to broń plazmowa Tau, która strzela plusami żrącej energii i supergorącej materii. Bolty plazmy wystrzeliwane przez tą zabójczą broń generują niszczące gorąco o temperaturze małego słońca. Amunicja tego karabinu uderza z impaktem i furią supernowej i przecinają się te pociski przez stal, ciało i kości, jak gdyby te bariery dla plazmy nie istniały. Choć technologia stojąca za bronią plazmatyczną znana jest wielu gwiezdnym rasom w 41. milenium, to Tao postawili na rozwinięcie tej gałęzi technologii, która obecnie niemal całkowicie eliminuje ryzyko katastrofalnego przegrzania broni w rękach użytkownika kosztem siły ognia. Niemniej karabiny plazmowe Tao wciąż są niezwykle efektywne przeciwko ciężkiej piechocie i są w stanie niszczyć nawet płyty ceramitu. Karabiny plazmowe Tao można śmiało porównać do imperialnych pistoletów plazmowych. Generator Tarcz to obronna technologia TAU, która projektuje pole siłowe wokół użytkownika, chroniąc go przed wrogą amunicją i ciosami w walce w zwarciu, niezależnie od tego, czy pancerz trafi kula artyleryjska, czy zwykła. Generator Tarcz komandora Farsajta ma wyrytą oficjalną heraldykę enklaw Farsajta. I okablowany układ celowniczy, wyspecjalizowany system celowniczy, który pozwala swojemu użytkownikowi wybieranie odosobnionych celów spośród reszty żołnierzy wrogiego oddziału obserwatorzy sugerują, że jako że układ celowniczy jest okablowany, to jego rdzenie jest prawdopodobnie chirurgicznie zaimplantowany mm, bezpośrednio w pancerzu bitewnym albo w ciele samego Farsajta. I w ten oto sposób dotarliśmy do końca całościowego e, całości artykułu. O komandorze Farsajcie, dziękuję bardzo. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, podawajcie dalej. Wszystkim, którzy mnie wspierają na Patronite, dziękuję. Poprzez płaty na PayPal również dziękuję i wszystkim tym, którzy oglądają reklamy i nie przewijają ich. Również wam bardzo serdecznie dziękuję, bo pomimo, że chociażby za wyświetlenie jednej reklamy YouTube płaci jeden grosz, Wychodzi tak z moich podliczeń, to mimo wszystko wiecie, grosz do grosza, a jest was cała kupa na tym YouTubie. Składa się to również na taką niezłą sumkę, którą mogę przeznaczać na tłumaczenia. Tak więc ee, tak więc tyle, tyle. Tyle, jeśli chodzi o dzisiaj, tyle, jeśli chodzi o Farsajta. Dziękuję wam bardzo. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Trzymajcie się, do następnego razu. Cześć! Czytał Wojtek.